Na początek suchar, mokry sen każdego Jedi, zapuszkowany Darth Vader. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i zacznijmy od rzeczy najważniejszej, którym poniekąd mogliście już wyczytać w tytule. Teraz szybki test, czy mój statystyczny widz umie już czytać. Nowe, tak jest, wydanie specjalne magazynu LEGO Star Wars, wydane specjalnie na 25-lecie, to znaczy wydane, no tu mamy troszkę problem, bo ja magazyn otrzymałem oczywiście dzięki hashtag współpraca z wydawnictwem Blue Ocean. Tymczasem jeszcze jak dziś rano próbowałem wygooglować, kiedy w ogóle to wyjdzie w kioskach, to jakby nie mam tej informacji, więc na dzień dzisiejszy musicie biegać do kiosku i go szukać. Bo nie podam wam daty jakby, ale nowe wydanie magazynu specjalne LEGO Star Wars prawdopodobnie nie jest to i pojedyncze wydanie. Choć tak myślałem początkowo, że wiecie, no pojedyncze z okazji 25-lecia i koniec. Tymczasem nie przedłużając.
Szybko, nie mam całego dnia.
Patrzcie, co jest na końcu. Szczerze, dostaniemy 26 lipca? Co? Ej, nie, dobra, teraz mi się ta w głowie. To chyba jest fake. W sensie jakby... No bo to się chyba tyczy nie magazynu z tą figurką. Miałem właśnie powiedzieć, że dostaniemy jeszcze nawet lepszą figurkę niż Vader, no bo tu mamy do czynienia z Bobą Fettem, który jest, wiecie, z 99, ale to jest chyba fake. Tak jak czasem ostatnio w Jurassic Worldach była fake, na przykład, że obok mamy jakąś figurkę narysowaną w zapowiedzi, a tej figurki nie ma w zestawie. I to samo chyba tu, on tylko chyba gada, a chodzi chyba o te tradycyjne magazyny. Kurde, ale to byłby zawód, już się napaliłem, ej, serio. I mam cały pomysł na odcinek i na wszystko miałem w głowie budowany pod narrację, że to nie jest pojedynczy numer. No, a chyba jednak <laughs> teraz do mnie doszło, że jest, no bo no przecież nie wydaliby, kurde, tego w połowie lipca, a kolejnego Boby pod koniec. Ej, kurde, Blue Ocean.
To nawet nie jest coś, co jest śmieszne.
No nieważne, z czym natomiast spotkamy się w tym numerze, moi drodzy, to musicie się liczyć z wydaniem 35 zł. Powiecie, drogo, no kurde, ale wiecie.
No wie pan, to nie są tanie rzeczy. U mnie na bazarze to...
Biorąc pod uwagę, że zwykły magazyn kosztuje już 23, w sensie to akurat nie mam Star Wars, więc muszę pokazać inny, ale kosztuje 23 Star Wars. A tam dostaniecie tylko i wyłącznie figurkę, no to tutaj jeszcze dostaniecie nie tylko złotą kartę limitowaną i z tego co się orientuję w różnych, w sensie jakby różne są karty w tym magazynie, ale i saszetę 6 zupełnie nowych. Nadchodzi nowa seria właśnie na 25-lecie, więc dostajecie tutaj również te karty, wiecie, sama saszeta w kiosku 6 zł, karta specjalna i tak dalej, ale jak już widzieliście też na wstępie, dostajecie puchę, albo taką, albo taką, możecie sobie wybrać. Ja osobiście otwarłem już tą w środeczku, ona z tyłu ma bardziej tylko napisy z boku, nic, otwiera, to się wygląda tak, ale szczerze później pożałowałem, bo dopiero później otwarłem drugi numer, gdzie wygląda tak i się pożałowałem trochę, bo to fajnie wyglądałoby na półce z napisem Darth Vader z boku i tak dalej.
Tu jest oczywiście też takie tłoczone i proszę bardzo, ładnie to wygląda. Natomiast później tak pomyślałem, że wolałbym to, gdyby faktycznie dalej wychodziła to kolekcji, bo trochę się napaliłem, że właśnie ta zapowiedź jest o tym, że będzie to wyglądało jak, wiecie, Ninjago Legacy i będę mógł sobie ustawiać to, ale to teraz to poczekamy, czy to będzie jak Ninjago Legacy, czy nie, czy to jest pojedyncze wydanie. Czy sam magazyn się czymś różni? No to jedziemy.
Jedziemy, panowie!
No różni się ceną, ale to już ustaliliśmy, ale poza tym jest bardzo podobny do tradycyjnego wydania, to znaczy jest parę różnic. Na uważam plus, bo na przykład mamy dużo wspominek, typu wiecie, wszystkie Vadery tu wymienione z różnych roczników. No, komiks to wiadomo jak w starym, ale niesamowity jest również plakat, nawet nie ten, bo ten to pal licho, ale chodzi mi o plakat wcześniej, który po prostu pokazuje nam wszystkie Sokoły Millennium. Jako wielki fan Sokoła Millennium, również tego czarnego, którego zbudowałem sam. Jak wiecie, jestem wielkim fanem Sokoła Millennium, choć ten mój się trochę zakurzył. Opakowanie też, no cóż, kurz nie był dla niego łaskawy. Ale co tam stary Sokół, skoro nadchodzi nowy, czarny? Nie widziałem jeszcze animacji, ale czuję, że będzie świetna i nie mogłem się powstrzymać. W sensie nie, jeszcze nie kupiłem tego czarnego, to potrzeba dużo pieniążków, ale budowałem sobie czarnego sokoła sam. Jak tego dokonałem, zapytacie? Bo jak widzicie, ten prosty mikromodel może wam coś przypominać. Otóż wziąłem instrukcję z gazetki, z której z poprzednich numerów i po prostu zbudowałem go z czarnych klocków. Lekko tylko przerobiłem, dodając tu inny kokpit, bo bardziej mi ten pasował, i ciut inną antenę, bo nie miałem tamtych elementów. Ale poza tym wygląda to naprawdę spoko i nim zamówię dużego, to ten zaspokoi mój apetyt. A wy co sądzicie? I czy bawicie się czasem w takie przeróbki i budowanki po swojemu? Jest i srebrny Vader, znacie takiego? To czym się to różni, to chociażby za kulisami, czyli wiele, naprawdę wiele wartościowych ciekawostek, sam o kilku nie miałem pojęcia, więc fajnie, że ten łysy pan w okularach z brodą zdradził nam te tajniki. Super, chciałbym to w zwykłym magazynie, albo żeby ten był stałym dwumiesięcznikiem, tak jak mówiłem, w stylu Legacy. Oczywiście zagadki, łamigłówki, to jest też to, co tutaj występuje, przybliżenie zestawów również. No i jeszcze raz wracamy na tytułową ostatnią stronę z nadzieją, czy naprawdę dostaniemy tą figurkę, czy nie. Kurczę, czekam z niecierpliwością i jednocześnie jest to dla mnie wielka zagadka. Zagadką nie jest natomiast figurka tutaj dołączana. A tą figurką jest Darth Vader. Co mi niesamowicie podoba się w tej figurce, to ma ona zadrukowane łapy. Nóżki tylko z przodu, torsik klasyczny, wiecie, tu nie ma szaleństwa, to jest Darth Vader, tu nie można puścić wodzy fantazji, najwyżej można go wpuścić do lawy. Facjata tego Vadera wygląda w ten sposób i jest to klasyczny, biały, niczym mąka w młynie Vader. A no z tyłu mu jeszcze łeb popękał. Niczym w filmie nałóżmy tę pelerynę. Jedyne, co mnie teraz tak na luźno zastanawia, to kurczę, czemu na przykład Batman dostał, wiecie, gumową pelerynę, a w sumie nie zrobiono też tego w wersji z Vaderem? Czy to by też nie było fajne? Fajnie, tudzież nie, natomiast potoczył się ten odcinek, bo serio, podchodziłem do niego, że wow, dostaniemy tu nowe Legacy z figurkami w puchach i tak dalej, jak to będzie. W trakcie odcinka wszystko się zmieniło i wychodzi chyba jednak, jak tak dłużej myślę, że to jednak nie będzie stałość. Piszcie, co myślicie w komentarzach, kurde, no bo naprawdę nie wiem, co o tym sam teraz myśleć, więc chętnie wysłucham waszych komentarzy i zobaczymy, co się wydarzy, tak?
Wydarzy się to, że polecę wam moje inne filmy, to na pewno. I będę liczył, że je obejrzycie oczywiście. Dzięki, że byliście. Bye!